Rela, rela, avla, Reliable, available, meticulous. Reliability, availability, meticulousness. Kochani, co te słówka mają wspólnego? Wszystkie są bardzo trudne do wymówienia dla niektórych osób. Czy kiedykolwiek znaleźliście się w sytuacji, że było wam głupio, bo nie potrafiliście poradzić sobie z jakimś słowem? Jeżeli tak, to to wideo jest dla was, bo chcę wam dzisiaj sprzedać najprostszy na świecie sposób, jak radzić sobie ze słówkami trudnymi w wymowie. Michał Szadkowski, zapraszam serdecznie. Jak to na ogół wygląda? Jest wiele słów, które stanowią dla nas problem. Na ogół gdzieś na drugiej sylabie albo nawet na pierwszej sylabie następuje problem i nie jesteśmy w stanie iść dalej. A skąd ten problem wynika? Wynika to z tego, że różne języki mają różne głoski, różne sylaby, różne dźwięki, które nie występują w naszym języku. W związku z tym nasz aparat mowy, nasze usta, nasze mięśnie, nasz język nie są w stanie, nie są przygotowane na to, żeby niektóre połączenia wypowiadać. Jak sobie z tym poradzić? Jest bardzo prosty sposób. Zacznij od końca. Zacznij od końca. Zacznij od końca. I już tłumaczę. Popatrzcie. Bull, bull, bull. Liable, liable, liable. Reliable, reliable, reliable. Bull, bull, bull. Liable, liable, liable. Available, available, available. Available, available, available. Ness, ness, ness. Lessness, lessness, lessness. Carelessness, carelessness, carelessness. Meticulousness, meticulousness, meticulousness. Meticulousness, meticulousness, meticulousness. A co dzięki temu osiągnąłem? Osiągnąłem muscle memory. Co to jest muscle memory? Muscle memory to jest takie dziwne zjawisko, kiedy wasze mięśnie są już przygotowane i oczekują, co nastąpi za chwilę i jak się zachować. Jeżeli wielokrotnie ćwiczycie jakieś słówko od tyłu, to wytwarzacie sobie taką właśnie pamięć mięśniową, czyli muscle memory, i wasze mięśnie wiedzą, co za chwilę nastąpi, są na to przygotowane i nie popełniają błędu. Jeżeli ktoś z was gra na jakimś instrumencie, to to zna. Wielokrotnie jest tak, że osoba ćwiczy początkowe takty milion razy, a koniec, a może raz, jeżeli dobrze pójdzie. No i co? No i przez to nigdy, nigdy nie jesteśmy w stanie nauczyć się całego utworu. Natomiast jeżeli zaczniesz od końca, to będziesz wiedzieć dokładnie, co nastąpi dalej, tak? I nigdy nie nastąpi ten moment, no może nie nigdy, ale dużo mniejsze prawdopodobieństwo jest, że będzie ten moment, że zacinasz się. Ten trik można zastosować wszędzie, do jakiegokolwiek języka, do jakiegokolwiek słowa. Jeżeli macie jakieś słowo, które sprawia wam problemy, uczcie się go od tyłu, a zobaczycie, że będzie wam dużo łatwiej. Kochani, spróbujcie tego sposobu i dajcie znać w komentarzach, czy dla was działa. Jeżeli nie działa, to napiszcie, jakie słowo stanowi dla was szczególny problem. O, mam nadzieję, że to język angielski, bo akurat to moja specjalność. A ja wtedy spróbuję znaleźć inny sposób, który może wam pomóc. Albo ewentualnie spróbujemy zastosować ten jeszcze raz. Michał Szadkowski, Ling Team. Zapraszamy na lekcje online. Szukajcie nas na lingteam.pl. Do zobaczenia. Cześć.